O kurwa, ja mam dojechać?
Gdybym rano zobaczył ten podjazd, w życiu bym nie uwierzył, że dziś będę mierzyć się z czymś takim.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Stop! Ale żeby tu wjechać, musiałem zacząć od chodzenia. To jest historia o przełamaniu głowy i budowaniu fundamentów, by na koniec dnia wjechać tam, gdzie instynkt kazał odpuścić. Zaczęło się niewinnie. Spacerek wokół motocykla, potem wygibasy, rękami, nogami, ale tu chodziło o balans.
No, możesz tak y, sobie właśnie pilnować, żeby na przykład nie zginać za mocno kolan, wtedy mniej się będziesz męczył, nie?
Czyli bardziej na wyprostowanych, delikatnie po prostu
Tak, bardziej trochę do tyłu, do kolana, nie? Tak, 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 tak. Nie przesuwamy kolan do przodu, do tyłu, tylko dupę do, na dół. O, tutaj y, ruchy kolan, przód, tył już y, bym wyeliminował, nie? Czyli jak chcesz się obniżać na motorze, to robisz coś takiego.
w ten sposób, a nie tak.
Tak, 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 tak. Tutaj to kolano już zostaje i ruszasz tutaj biodrami, nie?
Mhm, mhm.
Pozycja w lewo, no. Ok, i prawe kolano możesz bardziej do przodu jeszcze przesunąć.
A, tak, tutaj.
Prawe do przodu, bardziej do przodu, bardziej do przodu, bardziej do przodu, o to, to.
A.
Ok, i teraz widzisz, biodra wyszły ci na zewnątrz, nie? Stopy możesz obrócić do kierunku jazdy, czyli tak jak kierownica. O tak, gdzieś tak, o tak będzie idealnie, nie? Czyli tutaj się wieszasz na tym motorze, nie? Puszczasz go do wewnątrz, a kolanem pchasz w bak. Dzięki temu ręce masz wolne.
Okej.
Tutaj się powiesiłeś tam i puść bak.
I tu dociskam.
Znaczy puść ręce, ok. Także ogólnie bardzo dobrze ci to wychodzi. Widać, że już dużo się nauczyłeś. I, i bardzo sprawnie ten motor skręca, więc wykorzystujesz to. Także super.
Ale to jest ciekawa pozycja. W tej nie byłem, bo faktycznie nawet, nawet to wycięcie motocykla pomaga, żeby się dopasować do tej pozycji.
Mhm. On jest tak zaprojektowany, no.
Mhm.
No bardzo fajnie skręca ten motor. Bardzo fajnie jest wyważony.
Tak, trzeba wyćwiczyć.
Najważniejsza sprawa z tą dynamiką właśnie, żeby tu mieć tą dynamikę dobrą, bo tu bardzo łatwo zwolnić, nie? No tutaj odpuszczamy gaz, to jest, chodzi o to, żeby położyć przednie koło, nie? Jak będziemy trzymać, to one wyskoczy. Jak odpuścimy gaz, to one spada na dół, masz trakcję, możesz skręcić, możesz hamować. A często jest tak, że jadę, jeden podjazd jest fajny, płaski, drugi podjazd też, trzeci też, a czwarty jest tak i zaraz jest w dół, nie? I na przykład ty tam wyskoczysz, no i lot jest długi, nie? Gorzej na przykład jeśli masz tak, w dół i znowu jest pod górę, no i wtedy już jest zderzenie, nie?
Mhm.
Nie działa, to nie robimy tak jakoś, tylko tutaj pokaż. To chodzi o to. To tutaj naciśnij. I te dwa palce.
Jadę sobie spokojnie, to wiesz, pamiętam. Ale w terenie zapominam się i łapię całą.
I te nieszczęsne palce na klamkach. Niby o tym wiesz, ale zapominasz.
O. I to. I tutaj.
A tu pojawił się pierwszy leciutki cykorek. Od tego momentu było już tylko coraz ciekawiej. Głowa zaczęła wątpić, ale dzięki wcześniejszym ćwiczeniom po kilku próbach poszło bezbłędnie.
<laughs> Uhu, tu jest. <laughs> Kopnę ten piach. Dobra. Okej. No, od razu lepiej.
Kolejne ćwiczenie to jazda w kopnym piachu. Z piaskiem byłem już zaznajomiony. To mój stary, złośliwy kolega. Na wstępie dostałem solidną wskazówkę. Patrz w dal. Nieraz już o tym słyszałem, ale bez treningu i przy pływie wymagającego terenu wiadomo, jak to zwykle bywa. Tym razem skupiłem się na patrzeniu w dal bardzo mocno, a efekt pozytywnie mnie zaskoczył. Kto wie, może i czasem ten piaskowy kolega przestanie już być taki złośliwy. Ale jak to z piaskiem bywa, nie obyło się bez paciaka. Odrobina pokory zawsze się przyda.
Widać duże skupienie na kierunku jazdy, no i efekt jest bardzo fajny. Działa, ale wtedy koło nie spróbuję też.
Mhm. No podobnie, podobnie robiłem, tylko mniej elegancko. <laughs>
A to było dobre.
Dobra.
Instruktor pokazał mi elegancki sposób na zawracanie na wzniesieniu. A ja przypomniałem sobie, jak robiłem to samo parę odcinków temu. Tylko że trochę mniej elegancko. Do czasu szkolenia sprzęgła używałem głównie do ruszania. Nie czułem, jak wykorzystać je w terenie. Ale gdy wjechaliśmy w tą zarośniętą, śliską ścieżkę z ukrytymi kolejnami, nagle to do mnie dotarło. Jazda na półsprzęgle z precyzyjnym użyciem obu hamulców to absolutny game changer. To jest mój nowy as w rękawie do pokonywania wymagającego terenu i przeszkód.
O kurwa!
Na dole też on będzie trudniejszy, bo tutaj jest łagodny wyjazd i nic nie potrzeba.
Mhm.
Możesz pójść, możesz nawet włączyć sprzęgło i jechać to szybko, a tutaj na dole y, cię dobije po prostu. Trochę dłuższy ten podjazd jest. Też jedynka.
Dobra.
Pozycja w zakręcie bardzo nam tu pomoże. Patrzenie do góry, trzymanie gazu. To co było.
No i tak sobie jeździliśmy po hałdach, większych, mniejszych. To było dla mnie coś zupełnie nowego. Świetne urozmaicenie i naprawdę ciekawe doświadczenie. Dajcie znać w komentarzu, jak wyglądały wasze pierwsze przygody z podjazdami. A jeśli chcecie śledzić moje dalsze postępy, to z góry dziękuję za suba albo łapkę w górę. I właśnie wtedy myślałem, że już nic więcej tego dnia mnie nie zaskoczy. Okazało się, że instruktor nie wyłożył jeszcze wszystkich kart na stół. I wtedy zobaczyłem to. Tu się przeraziłem, serio. To był moment, w którym głowa mówiła nie. Ale z drugiej strony czułem ekscytację i wiedziałem, że będę żałować, jeśli odpuszczę.
Stary, masz instruktora obok, masz fundamenty, to tylko głowa. Sprzęgło, gaz, patrz w dal i jedź ku.
Kurwa. Ja pierdolę. Zawału zaraz dostanę. A. Kawa niepotrzebna.
<laughs> Jak, jak?
No dobrze, ale ciśnienie mi skoczyło.
Robi to wrażenie.
Z dołu jak to zobaczyłem, gdzie ty mnie ciągniesz? Ach, no ale to wszystko siedzi w głowie, nie? Dobra.
Po pokonaniu tej góry myślałem, że już nic mnie nie zatrzyma. Ale pod koniec jeszcze ten single track. Wąska, techniczna ścieżka z małymi podjazdami, zjazdami i piaskiem. Idealny tor przeszkód na utrwalenie wszystkich ćwiczeń z dnia. No i sprowadzenie mnie na ziemię.
Nie spodziewałem się piachu. Dobra, dobra.
Dobra, jestem. Jak mnie pokonał? Moment. Muszę go podnieść. Za mało gazu tu pod górkę na tym piasku. Dobra. O. O. <laughs> Pojechałem górą, mnie ściągnęło, ale okej. Ściągnęło rów-, równo oba koła, więc. Uuu. O. Mhm. Okej. No. Fajnie, fajnie.
Na koniec jeszcze mały plac zabaw. Jazda dookoła ze sznurkiem, pochylnia i symulacja kolejny.
Okej. O kurwa. <laughs> A jak ja najechałem na deskę, czy co? A, okej. Tylnym kołem. Pode... Aha. <laughs> Okej, i jak tak wjadę, to potem kiera...
Teraz przyjechało firma na No jedź dalej. No masz ostro. Teraz stań na prawym kierowniku. E, dobrze, jedziesz sam, nie?
Mhm.
I patrzysz też tam, nie? Kierownicę masz skręconą. E, stań na prawym, pochyl motor do lewej i troszkę z gazem to chyba jest, nie?
Mhm. <laughs> Opony? <laughs> Pachną?
Ten dzień to było wyzwanie w terenie, ale i walka z głową. Kiedy emocje już opadły, wyciągnąłem z niego cztery kluczowe lekcje, które zmieniły moją jazdę. Po pierwsze, głowa. To ona jest naszym największym ograniczeniem. Przełamanie się jest trudne, ale potem wszystko staje się łatwiejsze. Po drugie, patrzenie w dal, niby banał, powtarzane na okrągło, a czyni cuda. Po trzecie, półsprzęgło. To jest game changer w precyzyjnej jeździe w terenie. I po czwarte, jeden lub dwa palce na klamkach. Zawsze, bez wyjątku. To już zakodowane. Te cztery punkty to jedno, ale to była przede wszystkim praktyka podana w przystępny sposób, która zrobiła robotę. Dziękuję Piotrowi z Feel Enduro. To dzięki niemu moje umiejętności wskoczyły na wyższy poziom, a strefa komfortu przesunęła się bardzo daleko. Dzięki za oglądanie do końca i do następnego. Cześć!